W historii Polski oprócz królów zapisało się też wiele książąt, a dziś dzięki pracom wykopaliskowym, a także badaniom archeologicznym prowadzonym na przestrzeni lat możemy obejrzeć kości polskich książąt. Jest to drugi materiał poruszający zdjęcia kości polskich władców. Jeżeli nie widziałeś jeszcze pierwszego, jest on teraz widoczny w prawej górnej części ekranu. Władysław Herman, książę piastowski, ojciec Bolesława Krzywoustego. Po swojej śmierci został on złożony do grobu w płockiej katedrze. Oczywiście przy uroczystościach pogrzebowych obecny był jego syn, Bolesław Krzywousty oraz arcybiskup gnieźnieński. Z kośćmi Władysława Hermana wiąże się jednak dosyć ciekawa historia. W tysiąc sto dwudziestym szóstym roku Pomorzanie, z którymi na przestrzeni lat walczył Władysław Herman, a po nim jego syn Bolesław Krzywousty, wdarli się do katedry w Płocku i wyciągnęli zwłoki księcia oraz jego żony Judyty. Zwłoki zostały splądrowane, czaszki wraz z kośćmi rozbite i rozsypane wokół katedry, gdzie przeleżały około czterystu dwudziestu lat do momentu jej przebudowy w szesnastym wieku, gdy zostały pozbierane i złożone we wspólnej trumnie. Bolesław Krzywousty, książę polski odpowiedzialny za doprowadzenie do rozbicia dzielnicowego, które trwało około stu osiemdziesięciu dwóch lat. W latach siedemdziesiątych przeprowadzono badania archeologiczne w katedrze płockiej. Pod posadzką katedry natrafiono na kryptę osób pochowanych w dziewiętnastym wieku i dopiero po wybiciu otworu w ścianie znaleziono kolejną kryptę, gdzie natrafiono na purpurową trumnę. Znaleziono w niej kości, które po skompletowaniu utworzyły szesnaście szkieletów męskich oraz jeden żeński, co potwierdziło wcześniejszą historię o kościach Władysława Hermana i jego żony. W trumnie znalazły się także kości księcia Bolesława Krzywoustego, złożonego do grobu w katedrze w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku. Ustalono wtedy, że czaszka Bolesława Krzywoustego rzeczywiście posiadała na twarzy deformację, która prawdopodobnie odpowiadała za jego przydomek. Książęta Stanisław i Janusz Mazowieccy. Stanisław Mazowiecki i jego młodszy brat Janusz trzeci byli księciami na Mazowszu. Gdy ich ojciec Konrad trzeci zmarł, zostali oni spadkobiercami Mazowsza. Jednak faktyczną władzę sprawowała ich matka Anna Radziwiłłówna. Po jej śmierci w tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku bracia przejęli władzę i dzielili tytuł książęcy do czasu śmierci Stanisława w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku. Wtedy to jego młodszy brat Janusz trzeci przejął całkowitą władzę. On również jednak umarł dość młodo, bo zaledwie dwa lata później. Był on ostatnim księciem mazowieckim z dynastii Piastów.
Wspólny grób książąt znajduje się do dzisiaj w Bazylice Archikatedralnej Świętego Jana w Warszawie. Jan drugi Dobry był księciem opolskim, który rządy objął już w wieku szesnastu lat po śmierci ojca. Początkowo władzę dzielił z młodszym bratem, Mikołajem drugim, który został ścięty w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym siódmym roku. Przez kolejne lata Jan rozwijał terytorialnie swoje księstwo, wykupując ziemię od zadłużonych książąt śląskich. Jan drugi znany jest także z nadania przywileju hanuszowego, który umożliwiał chłopom prawo do nabywania i posiadania ziemi, co broniło ich przed uciskiem ze strony szlachty. Książę Jan zmarł w tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku w Raciborzu, a pochowany został w kościele Świętego Krzyża w Opolu, gdzie do dziś znajduje się jego sarkofag.